Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym tutorialem z serii niespodziankowych tutoriali, które były ukryte w moim kalendarzu adwentowym. Jeśli jeszcze nie wiecie, to ostatnio po raz pierwszy w sprzedaży u mnie pojawił się skrapowy kalendarz adwentowy. I jako taką dodatkową niespodziankę dla osób, które go zakupiły, przygotowałam 3 tutoriale na 3 różne prace z produktów, które w kalendarzu się znalazły. Jako pierwszy pojawił się tutorial na album Harmonijkę, potem skoczył tutorial na bombkę z shakerem, a dzisiaj zapraszam Was na trzeci i ostatni tutorial z tej serii. Zanim przejdziemy do pracy, którą sobie wykonamy, pokażę Wam, co znalazło się w numerze 15 i 16, bo właśnie to będzie nam potrzebne, aby dzisiejszą pracę wykonać. No to po kolei, 15 jako pierwsza. Co my tutaj mamy? Coś mało skrapowego. I są to świeczki. Dokładnie 6 tea lightów w takiej kolekcji świątecznej. Były dwa rodzaje, więc można było trafić dwa różne zapachy. Tutaj jest kolekcja Christmas Tea Lights. One są taki zapach, no ciężki do określenia, świąteczny. <laughs> Bardzo fajne świeczki, produkt polski, także 6 takich świeczuszek. I jestem bardzo ciekawa, czy dziewczyny otwierając numer 15 sobie pomyślały, o co chodzi, dlaczego świeczki. I mam nadzieję, że teraz już wiedzą dlaczego, ale żebyście Wy również wiedzieli, no to otwieramy numer 16. I co my tutaj w numerze 16 mamy? Zobaczcie. Trochę tego jest. Ho, ho, ho! Niech rozbłyśnie magia świąt i otuli nas ciepłem. Zróbmy razem prezent last minute o 18 na YouTubie Ania Tworzy. Będzie czekał na Ciebie tutorial niespodzianka na jedną z prac, którą stworzysz, przyda się z kalendarza. Czy już wiesz, co to będzie? No Wy już oczywiście wiecie, co to będzie. No i dziewczyny też myślę, że jak już otworzyły i zobaczyły tutaj kilka różnych baz. Są to bazy firmy Craft Corner, czyli Goatbox. I mamy tutaj bazę na voucher lub na życzenia takie, wiecie, jednostronne. To się po prostu bigowania tutaj zagina, jedno i drugie, zakleja i wsuwamy sobie voucher. Więc mamy pierwszą bazę. Druga baza to jest baza kartki DL, ale otwierana w ten sposób, czyli od góry.
I trzecia baza, którą też tutaj mamy, to jest coś, z czym będziemy dzisiaj pracować, czyli opakowanie na tealighty. Dokładnie tak. Jest to opakowanie na tealighty marki Goatbox i właśnie <laughs> dlatego te świeczuszki się znalazły w paczce. Pomyślałam, że to taki fajny pomysł na prezent właśnie last minute. Można delikatnie pudełeczko ozdobić, wrzucić tealighty do środka i dorzucić do prezentu. Nie jest to w ogóle trudne. Pudełeczko jest naprawdę bardzo proste do złożenia i do stworzenia i niewiele nam jest tutaj potrzebne, aby wykonać tą pracę. Także serdecznie zapraszam do wspólnego tworzenia.
Nie mogła się uspokoić i jedyne, co powiedziała, to to, że chce zadzwonić.
I gotowe. Nasze bardzo, bardzo proste pudełeczko na tealighty jest przygotowane. Myślę, że to jest taki fajny dodatek do prezentu lub sam w sobie niezobowiązujący prezent. Można na przykład też dorzucić do tego kominek zapachowy, kupić te pięknie pachnące woski, do tego tealighty tak ładnie zapakowane i mamy fajny prezent gotowy. Ja tutaj zostawiłam możliwość wyciągnięcia całkowicie tych tealightów, dlatego nie zalepiałam tutaj tej części. Można ją też zalepić, ale wtedy te tealighty ze środka będzie troszkę trudniej wyciągnąć, bo trzeba będzie je po prostu wyciągać tędy. A jeżeli tego sobie nie zalepicie, tylko zostawicie, to wtedy można je swobodnie wyciągnąć, a tutaj mamy nawet jeszcze miejsce na życzenia. Także myślę, że to fajny pomysł na taki mały upominek. A co Wy myślicie? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że te filmy się Wam podobały i że były dla Was przydatne. No i że będziecie mieli ochotę skorzystać z oferty kalendarza adwentowego, skrapowego kalendarza adwentowego w przyszłym roku, bo mam ogromną nadzieję, że uda mi się go również za rok stworzyć. Także na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.